Czemu ja tutaj Tarnuma wysyłam? Wolałbym do zamku. Tak. Zbierzemy sobie stąd wszystkich. Może tym razem nawet dosłownie wszystkich, oprócz pikinierów. O. No i teraz ich sobie zaniesiemy wyżej. No, gdzie to jest? Tutaj. I Tarnum będzie miał armię swoją. Gotową. Tak, i chciałem Joga w ogóle wysłać, żeby te nogi przesłał. Ale widzę, że Tarnum tam będzie szybciej. <laughs> Szybciej zaniesie nogi. O! Trochę ważek straciliśmy. Ale dobra, możemy ich stracić. Tak, opończa przeciwstawienia zwiększa odporność bohatera na magię o 10%. No to się może nawet Tarnumowi przydać, ale i Mirlandzie też. Może ona będzie miała jeszcze okazję powalczyć tutaj. Także tak. Jog oddaje te nogi. Oddaje gryfy. I oddaje pikinierów. Może ich oddać. Dobra. Z tego zamku wyjmiemy bohatera. A w sumie nawet nie tylko wyjmiemy, tylko po prostu odwiedzimy sobie nim Tarnuma. Weźmiemy te nogi. Tak, jakby się pozbierało całą statuetkę legionisty, to byłoby jeszcze lepsze bonusy dodatkowo. Już nie pamiętam jakie. No ale mamy zwiększony przyrost teraz kuszników, jest 24 tygodniowo. A, mogła się trafić rtęć, ale się nie trafiła. Rtęci jednak mamy za mało teraz. Ale i tak to sobie rozwiniemy. Co tu mamy za zaklęcia? Kontratak i tarcza ognia. No, niech będzie. Ty odwiedzasz te wszystkie miejsca. O, chwila. Nie Tarnum pierwszy. Ty będziesz pierwsza i Sauruk jeszcze wcześniej. Tylko O, w ten sposób. Tutaj idziesz. I tu jest jeszcze... O, jest jeszcze kamyk. Dobra. Saurug też zanosi armię. O. I może sobie gdzieś pójść, gdzie się jeszcze rozwinie. Nie wiem, czy Saurug był <laughs> tak naokoło. W salach Valhalli. Czy był Saurug? Nie pamiętam. Dobra. Ulepszamy wszystkie. No w sumie pikichnierów nie musimy ulepszać, bo ich nie bierzemy ze sobą. A za to tych by się przydało w końcu ulepszyć. Anioły. Znowu brakuje mi rtęci. No i teraz jest. Tak jak należy. No i w sumie fajnie dodatkowo, że mamy Sauruga, który nam klejnoty dodatkowe robił cały czas. Bo właśnie anioły są za klejnoty. A archanioły to już jest naprawdę potęga, na którą nas nie stać. <laughs> Dobra, Tarnum tu poczatuje chwilę, żebyśmy sobie już zrobili taką armię, że faktycznie pokonamy wszystkich. Taką armię, żeby po prostu można było otworzyć sobie tamto przejście. Jok stoi. Ty odwiedzasz zamek. Dobra, jeszcze raczej tych pieniędzy nam nie wystarczy. O, nie odwiedzał sal Valhalli. Dobrze wiedzieć. Dobrze, że już ma. No i teraz tak, koniecznie zbierasz to. Ty zbierasz sobie jakieś zaklęcia, jeśli tu są. No i Mirlanda jeszcze pewnie jakieś walki będzie toczyła, więc może sobie tutaj pójść. A ty jeszcze jeden dzień poczekasz i myślę, że już będziemy mieli to, co potrzebujemy. No, niekoniecznie. <laughs> No właśnie, jeszcze czekamy. Tak, ty sobie więcej doświadczenia rób. Możesz wszystko tutaj pozbierać w sumie, bo ty przechodzisz dalej.
Okej. Większa moc się przyda. No, czekamy jeszcze jeden dzień, bo to już będzie nowy tydzień. Co, wszyscy się kupili? Nie wszyscy się kupili. Dobra, to sprzedajemy nasze nadwyżki wszystkich towarów. A może być nawet to też. Gryfy wszystkie. Zbrojni i kusznicy. No i świetnie. I teraz możemy sobie jeszcze jakąś jednostkę dołożyć z innego zamku. I myślę, że to będą tytani. Tak, tytanów na pewno też się dużo zrobiło. Już na razie nie będę zbierał tych jednostek z pozostałych miejscówek. Tutaj nie zauważyłem, laboratorium było do zajęcia. Ale lipa. Jak ja to przeoczyłem? No trudno. Jak się może schować do zamku? No nie wierzę. <laughs> Brak miejsca. Co za brak miejsca? O proszę, jak tarnum ma dużo ruchu. To jest coś pięknego. O ja ci, nie zauważyłem w ogóle tego drzewa wiedzy. Pierwszy raz mamy drzewo wiedzy. Drzewo wiedzy daje nam dodatkowy poziom. Czasem za darmo, czasem za klejnoty, ale daje nam dodatkowy poziom. Więc oczywiście, że idziemy je odwiedzić, tym bardziej, że mamy przedostatni dostępny poziom w tym rozdziale, w tej misji. Więc zawsze jak mamy tutaj 23, każdym bohaterem to można odwiedzić to drzewo i dostaniemy łatwiej to, co chcemy. Ok, znowu jakoś nie wszystkie jednostki tu się dało pozbierać, ale trudno. Mirlanda idzie. No właśnie, gdzie ona idzie? Tu była? Była. Mirlanda idzie do tego kamyczka.
O! Drzewo obserwuje twoje przybycie z wyraźnym zadowoleniem. Ach, strudzony podróżnik, chętnie przekażę ci część mojej wielowiekowej wiedzy w zamian za skromne 10 klejnotów. Zakopię po prostu pod moimi korzeniami. Tak, tarnum nie może więcej doświadczenia już mieć, ale zdobył poziom 24 i 1 punkt ataku z tego tytułu. No i pięknie. Sauruk odwiedza Bibliotekę Oświecenia. Zobaczmy, co tu mamy jeszcze. Aha, 6 tytanów. Tylko nie tak dużo, ale bierzemy ich. Tutaj chyba już nie ma nic co do odwiedzenia dla nas szczególnego. Więc stańmy sobie tu obok. Nie wiem, czy tam będziemy otwierać tak szybko. Ale okej. Dobra. Byście zdobyli już ten poziom, któryś z was. Masz 21. Ile ci brakuje? Oj, mogłoby pisać, ile brakuje. Bo tak to muszę liczyć. <laughs> Dobra, stań tu sobie. Odwiedź stajnię. Przy okazji zbudujmy sobie gildię magów poziom 4. Da się poziom 5? Da się poziom 5. To może nawet jakieś zaklęcie tu zdobędziemy nowe, fajne faktycznie. O! Mirlanda ma poziom 22. No i pięknie. A tu możemy? O, możemy. Poziom 5. Gildii magów. No i Sauruk dostaje punkt wiedzy. Mamy wskrzeszenie i mamy implozję. O, proszę bardzo. To już jest kolejny poziom potęgi. <laughs> Tak. Tak, pełno tutaj tych kamieni wiedzy. Może Sauruk jeszcze zdobędzie ten poziom. Poczekajmy tutaj. Chyba, że mam taki mały jeszcze jeden pomysł. Nie, to odwiedzałaś. Tutaj idź.
Tak, póki jest dzień siódmy, to może udałoby się coś ciekawego tutaj zrobić. Aha, tutaj mamy garnizon, ale nie jest silny, jest słaby wręcz. Tak. O. I widzę, że nasz wróg tutaj <laughs> nie siedzi w zamku. No i bardzo dobrze. My go tutaj zmieciemy. Także nie będzie miał tutaj czym wychodzić. O, <laughs> nawet nie ma co walczyć. Ale nie, no takie walki to... Na takie walki się czeka. Czyli co? Rozumiem, że chcemy wszystkimi tutaj podejść. Czy wszyscy w ogóle są szybsi nasi? Masz 11. A tak, mamy jeszcze przyspieszenie nasze dostępne. No to w sumie wszyscy tutaj są mega silni. A, czekaj, czekaj, czekaj. Nie potrzebuję was przybliżać. Zapomniałem, że mam złoty łuk. Także wy stoicie z dala, obserwujecie. No i pięknie. Tu raz. Golemy dwa. O, nie załatwiliśmy wszystkich magów. Gremliny. No, jeśli ma jakieś artefakty, to są nasze. <laughs> Czterolistna koniczyna. No i tyle w sumie. Dobra, stańmy sobie przy jego wejściu. Chyba że on wyjdzie tutaj, ale raczej to mu nie pomoże. O, i nie wszedł do zamku. Jak on mógł coś takiego zrobić? Dobra, załatwimy go. O, ma dużo gargulców jeszcze. A, tutaj faktycznie nie ma co walczyć, bo <laughs> my jesteśmy pierwsi i tak. Aha, ty tutaj już skończyłeś odwiedzanie. No to zrobimy ci dodatkowy poziom w taki łatwy sposób.
Mianowicie pójdziemy złożyć ofiary. <laughs> Okej. Tutaj ci nic nie zostawiamy. Nie będziesz się rozwijał bardziej. Tu jest jeszcze jeden strażnik misji? Czy tam jest jeszcze jeden zamek jego? No, będę zdziwiony, jeśli tak jest. Dobra, Mirlanda dostała kolejne punkty. No i co tam jest? To przejście jest otwarte tylko dla prześwietnego Tarnuma. To naprawdę ty, panie? Pyta kapitan straży. Słyszałem, że masz przeszło 2 metry wzrostu. Czy chcesz przejść, mój królu? No, przejdziemy tam, bo widzę, że tutaj jest ruda, więc tam nie ma niebieskiego. O, tu jest druga twierdza? Naprawdę w takim miejscu? Jeden ze strażników przy bramie informuje cię, że nie zdołał zamknąć bramy dość szybko i silny oddział wrogów ufortyfikował się w mieście granicznym przed tobą. To ostatnia przeszkoda, która blokuje ci dostęp do doliny, w której wiele lat temu osiedlili się potomkowie Jarga. O, spora armia tu jest. No dobra. To może tutaj Mirlanda zaszaleje. Tak, zamienimy sobie armię wtedy. Tak, a Saurug będzie w inny sposób czerpał doświadczenie. Mirlanda ma całkiem sporą szansę tutaj chyba na tym zamku się dostać poziom. O, za to my możemy te wszystkie jednostki no po pierwsze ulepszyć, bo za ulepszone jest więcej chyba też doświadczenia. Właśnie tak. No i najpierw z tymi spróbujmy. Tak, możemy ten artefakt też przerobić sobie. Aha, nie udało się. W ten sposób. Jeszcze 2000 ci są potrzebne. No to... A, to nie jest tak łatwo w sumie. 1500 doświadczenia. Dobra, wszyscy przechodzą. Tutaj chyba zależy od tego, ile punktów życia mają te jednostki, więc...
Jeszcze 20 tysięcy nam brakuje. Ale jakoś to się chyba uda zrobić. Tak, Mirlanda do przodu. Weźmy tutaj jeszcze jednego tytana. Poświęcimy trochę wojsk z cytadeli. No, wróg nam w ogóle tu nie zagraża, to możemy wykorzystać te jednostki. O. Tutaj byłaś. I źle ustawiłem oczywiście. Trzeba na Tarnuma ustawić. Czy coś tu masz? Masz. Tutaj poczekasz sobie ze 2 dni. Możesz kamyk odwiedzić po drodze. No i w sumie możemy jeszcze Mirlandzie dać walkę tutaj, bo raczej ma dwóch bohaterów, więc będziemy walczyć z tym, co jest na zewnątrz tylko. Jak nie, to cofniemy. <laughs> O właśnie. Nie, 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 nie. Dobra, teraz cięcie jest, bo myślałem, że ma dwóch bohaterów. Przepraszam. Dobra, jednak <laughs> można było to zostawić sobie, bo myślałem, że jak niebieski przegra, to nam się skończy gra, ale doczytałem sobie w informacjach o scenariuszu, bo zapomniałem, że jego jedynym ratunkiem jest przejęcie miasta na północnej granicy. Czyli zdobycie tego miasta kończy misję. A myślałem, że jednak trzeba inaczej to zrobić. No cóż, w takim razie no Tarnum idzie na odpoczynek. Mirlanda tutaj musi walczyć o kolejny poziom poprzez jakieś surowce. No i ty tak samo. Ty możesz ulepszyć hydry. Bierzemy wszystkie wojsko, co tu jest. O. No i całkiem dużo doświadczenia na pewno z tego wyjdzie. O, nawet się dodatkowe jednostki tu popojawiały teraz. Tarnuma w ogóle możemy schować.
Możemy też oddać ci te artefakty, które nie będą nam tutaj potrzebne. Ona sobie na doświadczenie je przerobi. O. Nie no, balisty ci nie oddamy. <laughs> No i Tarnum sobie siedzi tu. Tylko ona jeszcze zobaczy, co może dostać w Gildii Magów. Znowu implozja, ale jest też Inferno. O, Inferno jest fajne. Być może pokażę, jak działa. Tutaj jest magiczne źródło jeszcze. Jak do niego dojść? Nie da się tam dojść, ale przykre. Dobra, no to idziemy już tylko rozwinąć naszych bohaterów. Tak. Chcemy wszystkie nasze jednostki, jak najwięcej ich na doświadczenie zamienić. No, jest chyba szansa. Tak, doświadczenie z ołtarza, to możemy kogoś tu jeszcze sobie oszczędzić. Może te sobie zabierzemy z powrotem. I ważki. Tak, ważki tylko tyle jest potrzeba. No i super, Sauruk idzie do drzewa i Sauruk jest załatwiony. No jeszcze może sobie zaklęcia pozbierać. Poza tym. Tak. Okej. No. Nigdy nie wiadomo, co nas jeszcze czeka tutaj dalej. To lepiej mieć rozwiniętych tych bohaterów. Chwila. Nie no. Oddamy te artefakty, żeby już mieć z głowy. Bez nich sobie poradzimy. I tak. No. I Mirlanda też ma jeden punkt wiedzy jeszcze. Też idzie tutaj. I nie tutaj. <laughs> Tutaj. I zrobimy sobie nią ostatnią walkę, bo chciałbym mieć zaklęcia w ostatniej walce. No może Tarnuma sobie wyniesiemy stąd.
Tak, wszyscy mają 24? Tak, wszyscy mają 24 poziom. Więc ciebie posyłamy tutaj. Sauruk jeszcze idzie. No, to jedna z najkrótszych misji. No, te pierwsze było oczywiście najkrótsze, ale jak na rozmiar mapy ta była i tak całkiem krótka. I całkiem łatwa. No i ostatnią walkę to my zrobimy nie komputer. O, 520 hobgoblinów. Nieźle. My rzucamy na wszystkich modlitwę. No i w sumie Mirlanda jest całkiem niezła do oblężeń, bo ma katapultę. Dobra, poczekajmy. Ptaki do nas podlecą. I prawie wszystkie już zginęły. No brawo. Okej. No dużo orków ma. Ulepszone i nieulepszone. Tak, straty już nie są ważne. Te gobliny chyba nas tutaj poharatają, te gryfy, ale trudno. Teraz mi to już nie przeszkadza. Albo nie poharatają, bo zdążymy je załatwić. A, oni nawet nimi nie czekali, tylko się bronili. Dziwne. Okej. Może niech tak będzie. No, grunt to mieć silną armię, która nie zdąży, nie pozwoli zacząć wrogowi w ogóle coś robić. Gratulacje, zdobywasz boc i odnosisz zwycięstwo. Koniec misji.